Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie siódmej rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak wykonać szew kryty, francuski lub bieliźniany. Jest to tak naprawdę jeden szew, który możesz znaleźć pod tymi trzema nazwami. Zobacz, mam skrojone dwa elementy tkaniny. Jeżeli dodałaś jeden centymetr zapasu na szew, to cały szew francuski czy kryty, on musi zabrać Ci te jeden, ten jeden centymetr zapasu na szew. Tkaniny przykładam prawą stroną do prawej, spinam i wykonuję szew w pierwszej kolejności na około trzy milimetry od brzegu, bardzo bliziutko mojego brzegu. Zobaczcie, dwa elementy tkaniny zostały połączone, bardzo bli-, szyłam bardzo blisko brzegu, około trzy milimetry od brzegu tkaniny. Teraz ten szew zaprasuję na jedną stronę. Od lewej strony moje dwa elementy wyglądają w ten sposób. Po prawej stronie wyglądają w ten sposób. Teraz składam dwa elementy i spinam tak, żeby szew był w środku. Prawą stroną do prawej w tej chwili.
Tak wygląda mój spięty szew. Teraz wykonam tutaj przeszycie na odległość siedmiu milimetrów od złożenia materiału, ponieważ, tak jak mówiłam, dodałam jeden centymetr zapasu na szew, trzy milimetry weszło mi już w środek i teraz siedem milimetrów muszę ująć tak, żeby odzież była, e, na obwodzie, e, prawidłowa z formami. Zobaczcie, szew został ukryty w środku. Od lewej strony wygląda w ten sposób, że zobaczcie, tutaj nie potrzeba overlocka ani zabezpieczać w żaden sposób tego szwu, a po prawej stronie wygląda jak tradycyjny, tradycyjnie wykonany szew. Teraz ten szew należy sprasować na jedną stronę. Tutaj jeszcze od tej strony zależy, do czego tego szwu będziecie używać. Można wykonać przestępnowanie, wtedy będziemy miały dodatkową stępnówkę po prawej stronie. Tak wygląda zszyty i wyprasowany szew, e, po lewej stronie. W ten sposób wygląda po prawej stronie.
Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.